Dzień dobry wieczór, z tej strony ponownie Starkey. I cóż, dzisiaj gramy znowu w Risk of Rain dwa. I powiem tak, wiem, że długo nie było odcinka, mimo tego, że miało być codziennie, ale ostatnio miałem dziki tydzień. Na szczęście teraz już mamy koniec tygodnia, no i trochę więcej spokoju, więc mogę to zrobić, nadgonić i tak dalej. I cóż, dzisiaj gramy Void Fiendem, jedną z bardziej antyskill issue postaci, oczywiście Monsoon, i nie wiem, co będziemy próbować. Może przejść tą próbę Kolosa, może coś innego. Tak czy inaczej grajmy. I tak, Void Fiend, dla tych, którzy nie pamiętają, mają, ma broń typu hit scan, czyli gdzie patrzę, klikam, tak strzeli. Ma bardzo potężne leczenie, usuwające mu korupcję, skażenie, jak zwał, tak zwał. Ogólnie ten wskaźnik, który nam się ciągle ładuje. W celu po prostu właśnie e, uniknięcia przemiany w formę alternatywną, bo tak, w czasie, kiedy my tutaj mamy zdolności dosyć mocne, tak jak na przykład ten właśnie atak o nieskończonym zasięgu, który gdzie wyceluję i kliknę, tam strzeli od razu, natychmiastowo. E, tak właśnie pokażę wam nawet, jak się specjalnie tutaj zmienię się w skorumpowaną formę. Tu właśnie mamy alternatywną. Dużo szybszy atak, ale krótkodystansowy. Tutaj to strzelam też od razu, bez ładowania. To się staje szybkim dashem. A R K dodaje nam korupcji, zabierając życie. To właśnie tak, R K służy do tego, żeby się nie przemieniać. Bo ogólnie manewrowanie tymi formami jest bardzo istotne. Tak, taka właśnie tutaj ciekawostka. I kolejna rzecz. Void Fiend jako jedyny ma specjalną interakcję właśnie z Void przedmiotami. Powiem wam szczerze, właśnie przez tę mechanikę. Naturalnie, normalnie możemy używać naszego usuwania korupcji, że tak to nazwę, e, wtedy, kiedy mam dwadzieścia pięć procent. I możemy ją zredukować do zera, ale ona zawsze będzie rosła. Da się to zredukować przedmiotami leczniczymi, regeneracyjnymi i tak dalej. Ale, uwaga, uwaga, jeśli podniesiecie Void przedmiot, każda sztuka takiego Void przedmiotu zwiększa minimalną korupcję, powodując, że przemiana następuje szybciej. I tak, mówię jako ciekawostkę i też jako bardzo ciekawą strategię gameplayową. Ja osobiście lubię dwie formy i mój perfekcyjny gameplay wygląda tak, żeby mieć korupcję zablokowaną na około pięćdziesiąt procent nawet. Więc ja Void przedmiotu będę jak najbardziej chętnie podnosił, ale nie mam zamiaru grać tylko w formie skorumpowanej, czy tam skorupcjowanej, spaczonej, wypaczonej, bo jednak lubię mieć na daleki dystans to wszystko. I tak, e, korupcja nam też rośnie, jeśli oczywiście otrzymujemy obrażenia. Nie wiem, czy o tym wspominałem. Oraz, co jest bardzo, bardzo istotne, jeśli byśmy trafili krytyka, Tak, trafienie krytyczne. E, też na włócznie. Więc jeśli macie naprawdę pięknego attack speeda i dużą szansę na krytyki, jesteście w stanie utrzymać formę skorumpowaną cały czas. No nie, jeśli przemieniłem. Szczerze nie chciałem tej przemiany na razie. Ale dobra, jak już jest, to nie przeszkodzi to w niczym. Mówiąc tylko to, że trochę później będę musiał teleportera uruchomić. Bo tak, to co jest istotne dla mnie i dla was też może być, jeśli chodzi o Voidfienda, to jest jedna z pierwszych postaci, jeśli się nie mylę, którą udało mi się wystuprocentować. I ważna rzecz właśnie taka jest, że Voidfiend jest mega potężny w wszelkich walkach z przeciwnikami klasy bossopodobnymi. Właśnie przez to, jak bardzo jest, no, jak się to nazywa na polski? Na angielski to ogólnie versatile. Można i łatwo grać na dystans, trzymając się po prostu bezpiecznie, i można przejść formę skorumpowaną, żeby bić mega damage z bliska. Naprawdę wszystko, co się chce, można tu zrobić z nim. A, dobra, tutaj weźmy przy okazji jeszcze coś takiego. Coś trafiło? Eh, nie najlepsze. Ale tak, większość bossów, których można na przykład trafić na pierwszej planszy, to szczerze Voidfiendem jesteście w stanie porobić raz dwa. Zresztą zaraz nawet zobaczycie, bo nie mam zamiaru tu za długo siedzieć. Raz jeszcze usunę teraz tu skażenie. Chyba skażenie to jest najłatwiejsza nazwa, najlepsza. I teraz tak. Królowa robaków, żuków, jakkolwiek tego nie nazwać. Dzień dobry. I proszę. Patrzcie, jak to pięknie spada. Zupełnie niczym obrażenia multi na trybie dwóch broni naraz. No ale jesteś, musimy być blisko, co jest też na swój sposób ryzykowne. No i trwa to trochę długo, dopóki korupcja nie spadnie. Zresztą nie pamiętam, czy to musi do zera, czy do minimalnego naszego poziomu korupcji. Ale tak czy inaczej, po prostu no. W ten sposób to działa. I teraz skończyliśmy, możemy albo poczekać na ponowne wejście w ten tryb, albo tak jak ja teraz będę robił, używać tego, żeby się leczyć i być trochę w bezpieczniejszej pozycji. No, więc widzicie takie piękne coś. Nawet jak macie skill issue. Voidfiend jest jedną z tych postaci, która wybacza dużo błędów przez swoje mechaniki. Okej. Chyba tutaj wydaje mi się, wydaje mi się, że chyba będziemy musieli się i tak przemienić, bo jest tutaj za dużo wrogów naraz, żeby na nieprzemienionej formie to wszystko wyeliminować. Znaczy skupmy się na laser wispach, a resztę zaraz moim promieniem tutaj rozwalimy. Będzie spokój. Dobra. No i proszę, i proszę, jaka piękna rzeź, jaka piękna sieczka.
I proszę. I po problemie. No, widzicie. Pięknie. W sensie, to była jakaś skrzynka? Nie, nie było skrzynki, więc lecimy już na planszę numer dwa. Obecny zestaw przedmiotów powiedziałbym, że taki no nie do końca. W szczególności, że jedyny void przedmiot, który zdobyliśmy, to klucz. Jak mówiłem, jedynego klucza voidowego trzeba sobie zostawić, bo inaczej klucze przestaną być voidowe. I moja ulubiona plansza numer dwa to taką z drukarką pancerza, czyli flat redukcją pięciu punktów obrażeń na sztukę. Chyba. Do minimum jednej sztuki. Generalnie powiedziałbym, że fajna rzecz, ale osobiście wolę już to, co my tutaj mamy. Nie, żeby to, co mamy, było jakoś wyjątkowo dobre. No powiedziałbym, że to są dosyć przeciętne przedmioty i no nie, już trafiliśmy na tego dziada. Jedna rzecz, której nie lubię w tej planszy. To właśnie te dziady. No i spróbujmy go wyeliminować jak najszybciej. Dobrze. Dobrze, nie ma go, nie ma go już. Super, super. Możemy teraz spokojniej trochę tutaj zwiedzać, eksplorować i... A, no coś naprawdę nie za dobre rzeczy nam się trafiają. Nie za dobre. Ale przynajmniej są. To jest ważniejsze. A, czy chcę ryzykować utratą klucza, żeby zobaczyć, co to jest? Nie, nie. Nie. Voidowe klucze są za dobrymi przedmiotami, żebym miał je um, stracić, w szczególności, że nie będę mógł już prawdopodobnie ich odzyskać jakoś szczególnie łatwo. Więc tak, coś, co tutaj bym chciał? To niech będzie, bo to jest bardzo dobry przedmiot. Raz na jakiś czas redukuje bardzo mocno otrzymywane obrażenia i co my tu mamy? A, dobra, już pamiętam co to. E, nieistotna rzecz. To, jeśli nie mylę, za trzydzieści procent naszego max H P, dopóki nie zginiemy, daje nam raz właśnie tak jakby opcję wskrzeszenia. Jak zginiemy, to odzyskujemy te H P-ki, a ta cała kapliczka, czy co tam było, po prostu przestaje działać. Ale dobra, skorumpowana forma idealnie weszła. A i teraz pytanie najważniejsze, czy są tu jakieś skrzynki w ogóle? Tak trochę susza z tymi przedmiotami, bym powiedział. To jest dziwne, bo tę planszę uznałem jako właśnie taką, na której najłatwiej skrzynię lokalizować i gromadzić. Hmm. Okej, jest coś, jest coś, już chyba że nic nie będzie. I w środku mamy Cautious Sluga. Świetnie. Nawet bardzo świetnie, tylko... Okej, on chyba był właśnie jednym z tych źródeł, które nie redukują nam wzrostu skażenia.
To jest taka dziwna rzecz, że niektóre źródła redukują, inne nie redukują. Czasami ciężko mi stwierdzić, które jest które. A pamięć już nie taka, więc no nie do końca pamiętam właśnie, które są które. Był czas, kiedy pamiętałem. Ale teraz, jak mówię, nie. Nie ta pamięć, nie te czasy, nie te lata. Niestety. No ale dobra. Lecimy. W sumie już na teleportera. Wait, tekstura jest strasznie dziwna tutaj. Zawsze taka była? Nie wiem. Tak czy inaczej, trafiła się meduza. Czy meduza ma hitboxy na końcówkach swoich odnóży? Ma, dobra, czyli mogę wejść w formę skażoną, żeby ją szybciej wyeliminować. Zresztą nawet gdy nie mógł, to teraz muszę w nią wejść tak czy inaczej, bo tutaj taki dziad jest. I... Skill issue. Co jest? Co jest, drodzy lub tani, jak kto preferuje? Zawsze tak mówię. A, oglądacze, ale co tutaj się dzieje? Czemu ja mam takie skill issue? Nie wiem. Chyba, chyba już wypadłem z formy, już nie umiem grać w Monsuny. Oj, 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 oj. Nie no, jeszcze jak, jak tak dalej będzie, to będę zmuszony chyba wrócić na Rainstorma. Do tego jakby tryba klasycznego, normalnego, średniego. Ej, oj. A szkoda, chciałem tutaj w końcu się popisać, że ta postać antyskill issue to jest coś, czym będę w stanie grać i pokazać wam mega e, super taktyki, jak przechodzić, a zamiast tego co? Kolejny raz zobaczycie moje skill issue prawdopodobnie. Nie, żebym szczególne problemy z tym miał jakieś czy coś, ale... Ale tak trochę szkoda. Znowu w ten sposób to wyjdzie. Dobra. Mniejsza z tym jednak, spróbujemy skupić się na pozytywach, czyli na tym, że teraz możemy tutaj fajnie sobie wyeliminować większość oponentów bardzo prosto. A potem pomyślimy co dalej. I okej. Czy w tym sklepie jest coś sensownego? A no jest. Jest nożyk. Już biorę trójkątnego noża, znanego jako nóż trzykońcowy. I teraz, jeśli będziemy mieć jakiegoś przeciwnika potężniejszego, no to krwawienie trochę tam pomoże. A jak będziemy mieć jakichś słabszych, to też krwawienie będzie pomagało ich wykańczać. Nie. Tak się zastanawiam, czy krwawienie jest lepsze od tych.
Od Voidowej jakby alternatywy, czy nie? Polilut, let's go. Teraz każdego pojedynczego wroga będzie można mega szybko eliminować, jak tylko się to nałoży. Dlatego uwielbiam Poliluta. Zarówno zwykła ukulele, jak i właśnie Polilut. Świetne przedmioty. Tak samo jak Voidowa wersja rakiet, czyli ten chyba Plasma Shrimp. Chyba tak się nazywała. Ale tak. Polilut i Plasma Shrimp to są potężne rzeczy. Przy czym nie wiem, który z tych dwóch jest w sumie moim bardziej lubianym. I dobra, Mocza, czy Moka. Start. Oj, piękny, nie chciałbym go przetracić, ale pewnie i tak się, się przetraci, się zdać kill i siłuje. Z niego będzie. Ale na razie zobaczymy jeszcze, co mamy w innych skrzynkach. Okej. Backup magazyn? Hmm, w sensie fajna rzecz i tak, ale no nie powiedziałbym, że to jest coś, co bym preferował. Fajnie byłoby kolejną tą moczę, mokę, czy jak się nazywa, dostać może rakiety, dodatkowe ukulele. W ogóle dodatkowe ukulele by spowodowało, no, że rzeczywiście by się zmieniło w poliluta. I to ogólnie powoduje, że polilut uderza więcej razy, jak się już aktywuje. Nie wiem, co jeszcze takiego innego. Moglibyśmy dostać okulary w sumie? No, co prawda one by trochę przeszkodziły nam w obniżaniu poziomu skażenia. Ale też mógłby być, nie wiem, miśka bym mógł dostać też jakiegoś pluszowego. No dobra, strzykawa to już jest solidna rzecz. Świetnie. Polilut, aktywuj się, proszę cię. Dziękuję. A nawet krwawie nie weszło na nich. Fajno, fajno. Dobra. Pięknie. I już mamy, moim zdaniem, wystarczająco rzeczy z tej planszy. Woda jeszcze posprawdzam tutaj okolice, ale, ale jest dobrze. A, i właśnie, wielka ciekawostka. Im więcej mamy atak speeda, tym nie tylko szybciej atakujemy w przypadku e, Voidfinda, ale szybciej też usuwamy sobie właśnie skażenie naszą R-ką. Więc tak, duży atak speed jest naprawdę cenny, bo pozwala precyzyjniej manewrować właśnie tym skażeniem. Bez niego trzeba by było normalnie po prostu.
Wybaczcie dzisiaj tą fazę milczenia przez chwilę, ale tak, e, domownicy. Generalnie mówiąc, po prostu szybsze usuwanie skażenia, nie dosyć, że daje nam lepsze leczenie, to jeszcze pozwala właśnie dobrze manewrować pomiędzy byciem blisko przemiany a przemianą. Albo nawet jak jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent, to normalnie można byłoby nie zdążyć i się przemienić tak. Jak ma się dużego attack speeda, to fajnie, szybko można to zgnieść, usunąć i jest dobrze. Pomijając to, że ja ogólnie lubię attack speedy wszędzie. No ale tak. Dobra, dobra, dobra. Wyeliminujmy golema, otwórzmy tam skrzynkę i idźmy już stąd. Bo obawiam się, że jeśli nie pójdziemy, to zaraz będzie źle. I w sumie, jak tak myśleć, skoro mam skill issue, nie wiem, czy dobrym pomysłem będzie iść na drogę kolosa. Spróbować i tak będę mógł, ale prawdopodobnie będę musiał na razie odpuścić drogę kolosa, zrobić dosłownie jak wrócę już do formy. Albo zrobić ją na razie na łatwiejszym, żeby tylko zobaczyć, co za postacia tam dostanę. A kiedy indziej się flexować tym, że buduję albo na nie? Też jest opcja. Dobra. Innych skrzynków już nie widać. Chyba nie ma nawet, więc no. Możemy iść już do bossa. I standardowo, klasycznie, tak jak to najlepiej jest, przynajmniej w moim wykonaniu. Nie będę w tym momencie redukował skażenia, dopóki nie będziemy bardzo blisko już stu procent, bo po prostu chcę być przemieniony podczas walki z bossem. Okej, idealnie, idealnie. Dobra. I teraz można się już przemieniać powoli. No ciekawe, że znowu Beetle Queen. Ciekawe, że mam bardzo mało hapeków. Skill issue. No nie, nie. Wiecie co? Odcinek ma dopiero siedemnaście minut, ale ja może na tym skończę, bo poziom mojego skill issue dzisiaj jest za wysoki na to, żeby to robić. Tak. Tak, wrzucę wam coś takiego. Tytuł będzie Dlaczego nie ma ryzyka deszczu? Dosłownie tak to nazwę. Jak to zobaczycie, to chyba od razu zrozumiecie, ale dobra, starczy tego, więc no, trzymajcie się i hej.